W okresie przygotowawczym do walki moje życie jest bardzo nudne, bo <laughs> praktycznie każdy dzień wygląda tak samo. Jest to tak zwany dzień świstaka. E, Codziennie wstaję rano o godzinie ósmej, e, śniadanko, przyszykowanie się na trening. O godzinie dziewiątej trzydzieści jestem na macie, o dziesiątej zaczynam swój trening, prowadzę swój trening, swoją grupę. O jedenastej kończymy i o jedenastej schodzę na, na zajęcia M M A, które prowadzi Piotr Bagiński. Wychodzimy z maty około trzynastej trzydzieści. E, Jest chwila na załatwienie swoich spraw. Około piętnastej jestem w domu, jem drugi obiad. piętnasta trzydzieści kładę się na drzemkę, szesnasta trzydzieści wstaję, szykuję się na trening i o osiemnastej jestem z powrotem na macie. I tak od poniedziałku do piątku codziennie wy-, dzień wygląda tak samo. E, W sobotę, sobota jest troszeczkę dniem luźniejszym, gdzie robię tylko jeden trening. Jest to przeważnie bieg bądź, bądź jakiś trening tam, e, luźniejszy, tarcze, bądź technika. I tak przez ponad, e, dwa miesiące do samej walki. Oczywiście te treningi są różne. Najpierw zaczynamy od dłuższych, później skracamy, e, czas treningu i zwiększamy intensywność i szybkość. Ale to tutaj musielibyśmy kilka godzin o tym opowiadać. W każdym razie każdy <laughs> dzień praktycznie zawodnika M M A wygląda tak samo.
Arsenału odżywek i, i, i to mu pomoże przejść na wyższy poziom, co jest najważniejsze w sporcie. No, dobre odżywianie.